Cześć, witajcie! Z tej strony PandPaula. W dzisiejszym odcinku jestem z Dawidem.
Tak, ja, DawidAvi, cześć, witajcie.
E, będziemy nagrywać najlepszą grę o kotach.
Tak, czyli to, co, co już wspominaliśmy w poprzednim odcinku i ktoś nawet w komentarzach powiedział, że to byłoby bardzo fajne, jakbyśmy o tym nagrali, więc pora przyszła na taką właśnie fajną karciankę o kotach dla fanów kotów.
Tak. Jest jeszcze wersja e, najlepsza gra o psach, ale akurat my jeszcze jej nie posiadamy. Mm, nie wiem, czy będziemy posiadać.
Zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, czy to byłby fajny pomysł, tak?
Zobaczymy. Tak. W ogóle do tej gry też jest e, dodatek taki typowo z jakimiś smaczkami, z tego co pamiętam.
No,
Także jeśli ktoś jakby lubi bardzo tę grę i chciałby więcej rzeczy do niej mieć, bo tutaj jest ograniczone karty, no to jest jakby tego więcej.
to jeszcze jest D L C. Tak, jest D L C.
Okej, mm, ogólnie no to mm, kto bardziej kocha koty?
Ona, ona bardziej kocha.
No, ciebie to kot ostatnio tutaj, jak widać, bardzo go kocha jego kot.
No, co z miłości.
Tutaj.
Dobra, no zacząć. Generalnie o.
No to zaczyna właśnie ten, kto najbardziej kocha koty. Tak było w instrukcji.
Tak. I może główne zasady, powiedzmy mniej więcej o co chodzi. Paulina wie bardzo doskonale, ja troszeczkę mniej, więc Paulina bardziej się tutaj będzie,
No ogólne zasady, tak w miarę szybko powiem, w trakcie rozgrywki to w sumie będziecie wiedzieć, na czym to polega.
będzie prowadzić.
Mm, najważniejsze jest, żeby zbierać te właśnie kotki. Yy, jeśli je nakarmicie, to dostajecie za nie punkty. Tutaj są określone punkty za danego kota.
I tutaj jest to, co musicie im dać. Tutaj jak jest karta, to tutaj niżna, no tutaj, tutaj widać, jak jest cyfra, jest jeden kurczaczek, czyli trzeba go nakarmić jednym kurczakiem.
Jeśli spełnicie ten warunek, no to dostajecie ten punkt na przykład.
Tak.
Tutaj są na przykład dwa punkty, a jak jest gwiazdka, to tutaj jest jakiś warunek, że jeśli zrobicie coś tam, to wtedy będziecie mieć coś tam. Bo to są przybłędy i tylko przy błędach są takie gwiazdki.
Tak, a jedzenie wygląda w taki sposób.
Jedzonko sobie wymieniamy. Tutaj mamy takie żetoniki fajne. Um, koci miętka to takie, że możecie mieć w trakcie rozgrywki, ale nie musicie. Jeśli macie właśnie jeden tylko, tutaj są wypisane jeden to na minusie, jeśli dwa, trzy, no to jeden punkt, a jeśli y, cztery chociaż, no to dwa punkty za to dostajecie.
To jest nawet wypisane wszystko, jak to działa, tak? Tak. Trzeba mieć od dwóch do trzech, żeby mieć chociaż ten jeden punkt.
Jest jeszcze kwestia przebrań ym, i zabawek. Zabawki, no to w sumie wszystkie się przydają, bo za każdego macie punkt. Ym, jakby jak macie jakiś taki zestaw, to macie najwięcej punktów oczywiście, bo zabawki są różne. Ym, z zaginionym kotem działa to tak, że musicie mieć dwie takie karty, aby dostać jednego z tych. Yy, I wtedy jeśli spełnicie warunek od niego, to też dacie za to punkty.
Tak.
A, przebranka. Przebranek to jeśli ktoś ma najwięcej, to po prostu sześć punktów, a jeśli ktoś nie ma, no to nic nie dostaje. Albo punkty minusowe, jakoś tak. Zastanawiam się, czy wziąć kocimiętkę. No bo tutaj jest bardzo O P, bo aż trzy.
O, ho, ho, no. Tak się, no myślę, że ona to chyba specjalnie sobie ustawiła na początku, bo ona wiedziała, że będzie zaczynała.
Nieprawda, było tasowane.
<laughs>
Mm, tutaj też wygląda to fajnie, bo w sumie bym miała już nakarmionego kotka, miałabym kocimiętkę i ten.
Dlatego się lepiej zastanów, Paulina Pandowana.
A dobra, koty jeszcze będą.
No i w momencie, kiedy wybrała, poleciała, poleciałaś w lewo, to nie?
Wezmę sobie koci miętkę. Tak.
No to kot może powiedzieć, że też poleciał w lewą stronę i go dajemy tutaj.
No kota przekładamy tak, jak ktoś brał.
Tak. I tutaj jak kot patrzy, no po prostu na tutaj, po prostu jak widać kota, tak, to te trzy karty, które są w stronę kota, są jakby niemożliwe do zabrania. Ich nie można wziąć, bo kot zabrania tego, on jest takim, powiedzmy sobie, można powiedzieć, strażnikiem tych kart.
Tak.
Nie można. Tak, takie utrudnienie, nie można brać czego się chce, ale tylko w ten sposób.
Tak.
Już jakbym chciał, już, już mogę, już mogę, bo normalnie to, tylko nie mogę wziąć konkretnie tych trzech, jak jest kot.
Tutaj w tą stronę już można normalnie. Mhm.
Dobra, no to
No to teraz twoja kolej, wybieraj. W którą stronę czy coś.
wiesz co ja wybiorę? To sobie może wybiorę.
No, dawaj.
No to nie jest takie proste, Paulina pandowana.
No musisz to przemyśleć dobrze.
No to trzeba dobrze przemyśleć. Niestety ta gra jest trochę trudną grą, bo trzeba w niej myśleć.
<laughs> Haha, no, której nie trzeba.
<laughs> Dobra, wybieram sobie dwa koty, nakarmię je bardzo smacznie. Proszę mi wymienić na kurczaczki. Jedna osoba służy oczywiście jako karmnik,
Znaczy, czy ja wiem, w instrukcji jest, że smaczki są dostępne dla wszystkich, więc mógłbyś sobie też sam wziąć, no ale królewiczu, królewiczu oddam ci tutaj.
ale tak jest. Kota mam już jednego nakarmionego, więc bardzo fajna. E, spryskiwacz działa w taki sposób, że możemy sobie tego kota w pewnym sensie odstraszyć, tak?
Mega dużo tego pudełka.
Mamy go teraz, muszę przesunąć z powrotem tutaj.
A ogólnie tutaj jeszcze są takie zasady, że jak e, gracie w dwie osoby, to wtedy odrzucacie takie punkty, które, e, w sensie takie karty z e, czwórką i plus trzy, ale to macie w instrukcji, więc możecie sobie doczytać.
Tak, my gramy na zasady dla dwóch graczy. To jest bardzo istotne.
Mhm.
Może w przyszłości nagrałem jeszcze z jedną osobą, żeby zagrać w trzech.
Znaczy zasady się nie zmieniają, tylko po prostu odpada więcej kart.
Tak, jest więcej możliwości, co nie? No i dobra, sprys-, spryskiwacz działa w taki sposób, że możecie sobie kota, że tak powiem, go <laughs> obsikać, tak? I jak chcecie mieć tą oczywiście lukę, bo w innym sensie to nie ma naprawdę sensu, to nie wiem, psikacie w niego i sobie ustawiacie chyba gdzie, gdzie się chce.
Mhm.
Zgadza? Zgadza się?
No, coś takiego, no.
No.
Tak, e, spryskiwacz działa tak, że gdzie chcecie, możecie przestawić sobie kota.
Tak, jest jednorazowy. Warto dodać.
Okej, skoro ty wziąłeś tą, to ja sobie wezmę tak na razie. Bo tak, będę mieć cztery kocimiętki, no to już dwa punkty.
O cholera.
No, a mm, mruczka sobie nakarmię później, a drapak też jest spoko. O. E, czemu tutaj dałeś przybłędę?
Nie, no to było.
No, no to się wmieszała.
To też jest przybłęda, tak? No, przybłęda.
Aha.
Coś źle, Paulina, zrobiłaś.
No to nie wiem. Może mi się wtasowało przypadkiem.
Zabrałeś? Z której strony? Musisz kota przestawić. Trzeba to pamiętać, bo to jest bardzo istotne, żeby koty...
Stąd.
O!
No, nie zabierzesz sobie tyle kostiumów.
Dobra. Enteruję sobie do siebie. Kota sobie przestawię.
No rozumiem, nowe. Trzy błędy i właśnie je można adoptować, jeśli będziecie mieć dwie te kartki i one dają takie jakby bardziej O P punkty. W sensie ten to jest taki mech, bo tylko dwa punkty daje, ale tutaj jest na przykład
O kurde, mam taki, który daje sześć.
nakarm Brandonka yy, takim kurczaczkiem, tą saszetką, takim mm, rybką i albo mlekiem.
Rybką, no.
Brandonek jest wart dwa punkty życia za każdego kota nakarmionego tym samym przysmakiem.
To jest fajne.
Czyli wszystkie koty, które nakarmicie yy, tym przysmakiem co jego, no to będziecie mieć za każdego kota dwa punkty, więc to jest naprawdę O P.
Czyli wszystkim jeszcze... A, która się go da. Tak.
A tutaj jeszcze jest Lili.
Bardzo fajne.
Jest warta dwa punkty życia za każdego twojego nakarmionego białego kota. To też fajne, tylko że musisz mieć dużo białych kotów. A tutaj macie też yy, właśnie na lewo yy, dane, yy, że jest na przykład czarny, rudy i biały, połączenie.
No więcej niż czarnych, nie? Na razie. O, faktycznie.
I macie napisane, tak jakby ktoś nie był pewny koloru. No bo mi na przykład ten kolor nie, według mnie jest czarny. Według mnie tylko jest taki szary, co nie?
Szary, no.
Ale to według nich jest czarny.
No ale nie mam. Nie mam tu szarego kota też.
No, to jest niby czarny.
Ale czarny to by się zlewał z wszystkim, więc...
No tak, więc musieli dać taki trochę mniej.
Pora, żeby coś wziąć może.
No tylko kurde, ja nie mam żadnego jedzonka na razie. W ogóle jakoś tego jedzonka na razie nie ma.
No. Ty, nie ma jedzenia.
No, koty będą głodować.
No może przetasuję jeszcze to.
Nie. A teraz nagle będzie jedzenie i ty to wtasujesz z powrotem tam będzie znowu do dupy.
Nie? Dobra. Dobra. Graj. Graj w grę karcianą.
No tylko czekaj, muszę się zastanowić. Mm, to może wezmę sobie to. Bo jak będę mieć brak, to będę mieć minus dwa punkty. To będę mieć dwa już te.
Kota przestawiamy.
Kotka i taki ten marynarz.
No na razie masz dwa koty, które ci głodują.
Ty też masz jednego, który ci głoduje.
Okej, coś się pojawiło nowego.
Mleko.
Cholera, no niezbyt fajne rzeczy. Niefajne rzeczy tu widzę.
Dawaj. Okej, continuation. No.
Które wziąłeś?
Yy, wzięłam...
Przestawiłeś chyba?
Yy, chyba w tą. Z tego co pamiętam.
Dobra. Mm.
Albo nie? Właśnie my, ty już chyba go przestawiłeś tutaj, co nie?
Ja go przedstawiałem, ale wiesz co, nie, nie podoba mi się to, jak to wszystko tu wygląda.
Coś takiego było. No same koty.
Powiem, co tasowałaś, mam rozumieć.
Tak.
Może weź to jeszcze przetasuj. Dobra, e, słuchajcie, no... Ja bym wziął no właśnie w tą stronę, ale no właśnie nie ma zabawy. Okej, widzę, co jest opłacalne dla mnie.
To się bardzo opłaca. Jedzenie sobie oczywiście od razu wymienimy. No.
No, wreszcie coś.
Nie fajnie, że teraz akurat Paulina ma swoją turę. Tylko wiesz, może sobie weź zabawkę.
Nie.
No, no i super.
No bo ty masz już coś chociaż, a ja jeszcze nic nie mam z jedzonka. O! Okej. Dwa jedzonka kolejne się pojawiły. Bo tutaj jest ogólnie taka zasada, że jeśli e, nie nakarmicie jakiegoś kota, to macie ujemne punkty za każdego nienakarmionego.
Dobra, ja używam...
I zmarnowane przysmaki też. Także nie może być za dużo jedzenia, ale nie może być też za mało, żeby kotu, koty nie głodowały.
A ja sobie użyję spryskiwacza. Proszę bardzo, używam sobie go. No chyba nie ma sensu go teraz przestawiać, bo jak to wezmę, to i tak będzie w tym samym miejscu, nie? Bo jak teraz go spryskałem, nie ma sensu, żebym go przestawił, bo i tak tu wróci, bo jak to wezmę.
Ale musisz go przestawić tak, żebyś mógł wziąć.
No wiem, ale to i tak będzie w tym samym miejscu, nie? O!
Nie, bo ty już go spryskałeś i zostaje na tym.
A?
Mhm.
Okej. No nie! Czemu to są rzeczy, które są w momencie, kiedy ma Paulina turę?
<laughs> Może los tak chciał.
Dasz mi?
No weź sobie tutaj. Mogę wziąć. Tuńczyk i kurczak.
Okej.
Wziąć to jedzonko, bo tak, temu już dam. Tu mnie te dwa już są nakarmione. A tutaj potrzebuję dwa tuńczyki, mleko.
Masz tutaj. Tak ci ładnie zwinąłem. <laughs>
X D. Dobra, czekaj, muszę podjąć decyzję. Czy kurczaka? Kurczak może mi się przydać do jakiegoś innego kota.
A propos kotów.
<laughs> No, mój jeden miałczy właśnie teraz. Nie wiem, czy słychać go. Dobra, chodź, chodź, chodź. No chodź.
Dobra, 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 nie, bo być... Weź ja tu turmową.
Nie, nie mała. Dobra, wzięłam sobie w końcu to e, tego kurczaczka, włóczkę.
Wziąć te trzy. Tak, trzy u góry.
Już mam trzy zabawki. I rarytas.
Okej. Ja sobie wezmę stąd. I dam oczywiście od razu tego kota. Mam pierwszą zabawkę.
A co to wziąłeś sobie?
Zaginionego kota to już mam dwa. Mogę sobie wziąć któregoś z tamtych. No z przyjemnością oczywiście go wezmę.
Zaginionego? A masz dwie?
U. Mam.
Tutaj.
Proszę cię bardzo.
Bierzesz któregoś?
Tego, który mi się podobał, tego czytałaś ładnie, to jest ten?
Brandonka.
Tak, Brandonka bym sobie wziął.
Hm. A ja mam Puszysława, Maję i Mruczeł.
To właśnie są imiona. Kotlet, Rubin, <laughs> Trufel, Miauryczy, Miaurycy, miał, tak, Miaurycy, Miaurycy i Brand, Brandonek.
Miał ryczy. Miał ryczy.
Miaurycy.
Dobra. Mm.
Co by wziąć?
No ja nie wiem, Paulina.
Potrzebuję tuńczyka.
No to jest tuńczyk.
Tylko czy te dwa koty jeszcze...
Saszetka, jak to nazwałaś.
A dobra, nakarmię je jakoś chyba. <laughs> Mój kotek się patrzy. Aurunia, kici. O, ile kurczaka.
Akurat bym potrzebował. I dalej to mogę wziąć.
No to jak weźmiesz tą, to w sumie...
No, dalej mogę go wziąć.
Dobra, tam koty są nakarmione. Tego też nakarmiłam.
Ale zastanawiam się nad tym, bo te zabawki też są dwie. Jeden też są przydatne, nie powiem.
No, to na razie.
A mieć tego zaginionego kota. Ja wiem. Drugiego. Dobra. Bardziej mnie to kusi. Nie będę mówił, że nie.
Dwa tuńczyki.
Jakoś bardziej to... O, kusi, możesz mi to oczywiście dać. Bardzo, bardzo byłbym wdzięczny, Paulina.
Oko, ty tam rozłóż karty.
O kurczę.
Masz?
Dziękuję.
Ty wziąłeś to teraz?
O. Tak. No, zgadza się. Stąd wziąłem, <laughs> już nie możesz wziąć.
Kurde, a mleko potrzebuję. <laughs> Potrzebuję jeszcze dwa mleka. Ty masz trzy stroje. Hmm.
Tak. I czekaj.
Ale jakbym wzięła tą, to by dwa.
Najwięcej sześć punktów mi daje. No ty masz zero, na razie to wygry...
Co ci może
Ty masz jeden strój.
pomóc? Hmm.
Mi pomóc?
No, bo ja mogę sobie wziąć spryskiwacz.
Dobra. Aha, tobie chodzi o co innego. Ja myślałem, że chcesz mi pomóc. <laughs>
Nie, nie chcę ci pomóc. Dobra, wezmę sobie to na razie. Tak, on myślał, że ja bym mu pomogła.
Hmm.
No. Pomocy potrzebujesz, biedactwo?
Znaczy, wiesz co, trochę mi pomogłaś.
Jasne.
No, pomogłaś mi. Wezmę sobie tak. Ładnie. O, o, o. Kolejny strój.
W każdym bądź razie mi się to przyda.
Tuńczyka możesz mi dać.
Co sobie weź? Ja muszę sobie wziąć kurczaki.
A, dobra, <laughs> wrzuć go tam.
Masz.
No i co będzie mi się tutaj bardziej opłacało? Na razie...
No bym wolała w sumie to. W taki sposób.
Dobra. Na tego Brandonka bym sobie ustawił kurczaka, bo wszystkie koty mam na kurczaki.
Ja sobie podmieniam tą potrójną, bo ja wolę tak. Bo wtedy mogę sobie nakarmić tego.
No ja tu widzę dobrą opcję, którą ja bym co najmniej skorzystał, nie wiem jak ty.
Patrz, jaka aura mruczy. Aura, kici, kici.
Dobra, rób. Ja i tak nie widzę śmieci.
Ale jaka ona jest słodka. Kicia. Dobra. Mm. Co wziąłeś tutaj? Jakbym sobie wzięła co? Zaginiony kot. Bym miała dwa białe. To by było w sumie spoko.
No tobie dużo tego brakuje.
Tylko że mleka też nie ma.
Nie, to masz te potrójne, tak? Tu masz te jeden na, na dwa koty.
Dobra, wezmę sobie to.
Wytłumacz, jak to zrobiłaś.
Co?
Bo to masz jakby ten jedną przystawkę masz na oba koty.
No bo tutaj jest kurczak i ten...
Tu jest wszystko w jednym, no. I można, jak ona ma tak fajnie, to to się tak...
I rybkę, a tutaj jest mleczko.
Tak jakby funkcjonuje po prostu.
No. Dobra, no to ja sobie wziąłam to, kota przestawiamy.
Na widownię mamy.
<laughs> <laughs> No tak, leży przed nami i sobie wróci.
<laughs> No, wy tego nie widzicie. Jest, to, jest tuż pod statywem.
Wróci sobie przed nami, to chyba jej się podoba.
Tak. Z góry wziąłeś?
Mhm. Zostawiłam kota.
Tak ci się uważa, że ci się to podoba? Jakby opłacało. Dobra. To ja wezmę to, co jest jednak lepsze. Cyk, zabawki, kurczaczek.
No.
Op, poproszę mi dać jedzenie.
A mi też weźmiesz kurczaka i tuńczyka?
A, warto też wspomnieć o tym, że gra się kończy w momencie, w którym brakuje kart.
Tak, e, z tej głównej sali. To w sumie już niedługo.
Mój, ej!
<laughs> Ja też chciałam sobie jeszcze zabrać twoje jedzonko.
No właśnie.
Kurde, ale nie mam tego. Dobra. E, ja sobie odbieram tego zaginionego kota. Bo to można w sumie zrobić w randomowym momencie. Ja sobie daję tego paszteta.
Którego wziąłeś?
No to go jestem.
Paszteta, no. Tuńczyka dała paszteta.
<laughs> Pasztetę.
Pasztet ryby, dobrze.
Tuńczyka, tak, tuńczyka.
Pasztet z ryby.
Tak.
Okej. Fajne.
Ale mleka nie ma. Ja potrzebuję mleka.
No by nie było tego mleka.
Ej!
Aha, bo ja teraz byłem, to to trzeba tutaj zostawić i twój ruch.
Zaraz się
Sushi. <laughs> No to jest śmieszne, akurat potrzebuję rybkę zjeść, nie tuńczyka.
Sushi.
Zabawna gra. Słowno, tak?
Kurde, trochę słabo.
Nic ci się nie podoba?
No, tutaj mleko jakbym wzięła. Ja nie mogę, ja nie mam mleka. Tego jeszcze okej, ale jeszcze jedzon, jedzenko dodatkowe by mi zostało.
Jedzenie.
Jedzenie, jedzonko by mi dodatkowe zostało, które by było niepotrzebne.
<laughs>
Kurde, nie wiem.
Musisz coś zrobić, nie ma tutaj, że pomijasz turę. Ja bym wziął na twoim miejscu tutaj to.
Nie! Ty mnie podpuszczasz. Ja bym, ja bym mogła wziąć tego, tylko że wtedy bym musiała wziąć też tego z mlekiem.
No to byłby już kryzys, co?
Kurde. No bo ja potrzebuję dwa, trzy, pięć mlek wtedy.
Ja ci, przy... Jak ci przypomnieć, że mleko tylko raz było, więc wszystkie inne mleka dalej są w talii. Trochę tych mlek tam musi być.
No, dobra, no, spróbujmy.
Pod rząd może.
Najwyżej będzie...
Dupy?
Tak, będę udupiona.
Hmm.
Kocimiętka. Tuńczyk. Proszę, mleko. Mhm. I przybłęda się wplątała.
Hmm.
No, słabo to wygląda, nie powiem. Dobra, tego nie potrzebuję.
Kocimiętka mnie boli trochę. Dobra, używam spryskiwacza. I niech on sobie będzie tutaj.
Tylko że te dwa koty mam nienakarmione, a tego tylko połowicznie.
Weź go tam wyrzuć. Ja sobie wezmę te trzy rzeczy. Oby to mi się zwróci. Więcej kostiumków i poproszę cię o tuńczyka.
Mm, rozłóż tutaj. A co ty wpryskiwać sobie wziąłeś?
Poproszę cię.
Użyłeś?
Tak.
O, mleko! Ale tylko jedno.
Dwa tuń... Trzy tuńczyki są, słuchaj. O, najedzone.
No nie, ej nie.
To jest tak do dupy. No bo jak ja sobie to wezmę, to będzie dodatkowe marnowanie jedzenia.
Dla ciebie? Dla ciebie jest... Chyba że pójdziesz w tą stronę.
Ej, a mam wszystkie nakarmione.
Wszystko nakarmiłem. Ale łatwo.
Ja.
No, wszystko mam najedzone, ładnie najedzone.
Ja mam trzy, cztery. I tutaj mi brakuje.
No to musisz grać. Paulina, musisz grać.
Nie, nie wierzę w to po prostu.
No.
Nie, czekaj, trzy, cztery, pięć, bo tego też najadłam.
Dobra, ale to na końcu się liczy jako punkty. Na razie skup się na karmieniu.
Jeszcze to. A ty sobie wziąłeś w końcu to, co chciałeś? Kurde, nie wiem, co ja mam wziąć.
Tak. Wziąłem i nie wiem, czy nie będę żałował.
Niczego nie potrzebuję.
Koci miętki, bo ona działa tak, że jak się ma tylko jedną, to odejmuje dwa punkty. Nikt nie chce chyba, żeby komuś punkt odejmować. Nie wiem, czy to się mieści na kamerze tutaj.
No chyba, że wezmę to po prostu, bo to mnie jakby najmniej dupia, że tak powiem.
Nie wiem, gdzie to dać tak, żeby było widoczne, a się boję, że tam kamera może nie sięgać.
Dobra, tutaj. Mm, teraz wezmę to. Tutaj od razu tego dam.
Coś takiego zrobię. To są zabawki.
Zaginiony kod, mam dwa.
I tą kocimiętkę jeszcze, to też tam taką.
I tu czekaj jeszcze jednego. No teraz ty.
Okej, trochę mleka się dodało, widzę.
Ale ty nie potrzebujesz mleka.
No nie potrzebuję.
Ale że te punkty minusowe są za to. Jak dodatkowe jedzenie bierzesz.
Ale beznadziejnie. Same, same rzeczy, jeden kot.
Co nie?
Dobra, wezmę sobie tego kota. Mam wygłodniałego. Jezu, ile mam kostiumów.
O my g. Mleko. Bardzo, bardzo potrzebne mleko.
No, ja ci mówiłem, że tak będzie. No to logiczne było, że tak będzie.
Tylko że i tak mi nie starczy.
Tutaj był? Przedstawiłaś go.
Nie przestawiłam go już, no.
Dobra.
Ale i tak mam spryskiwać. Używam i sobie przestawię.
Bezsensownie, w ogóle zero taktyki, jak chodzi o to przedstawianie kota. Autentycznie zero taktyki.
Bo?
Po co tutaj? <laughs>
No bo żebym sobie mogła wziąć.
I tak bym tego nie brał. Po co miałbym się dobrać?
No ale i tak muszę gdzieś przestawić, co nie?
Dobra. A, bo nie, jestem Paulina, się wymądrzam. Dobra, enter. Daj mi trzy tuńczyka.
Co ty powaliło cię, sam sobie weź. Ja sobie muszę wziąć najpierw mleko.
Dawaj tuńczyka.
Nie, mleko pierw. Dobra, czekaj. Mleko. I kurczak. Teraz.
Normalnie cała lodówka zapełniona.
Dobra, teraz łaskawie mogę sobie dokończyć karmienie tego kotka. Te dwa. I tutaj jeszcze mi brakuje. Kurde.
Jeszcze jeden.
I teraz w tym momencie już koniec. Jest koniec. W sensie... Teraz ja?
No teraz ty, ty, jest to koniec. O nie.
No, ja biorę ostatni i koniec. No tak. No tak to działa. Dobra, to ja biorę... Czy to mi coś da?
Ale schrzaniłem. To mi daje to w takim... No i mogłem tej kącie miętki nie brać.
Albo w tą stronę
O! Narobiłem. Beznadziejnej rzeczy. Mam jednego kota nienajedzonego. Ile masz nienajedzonych?
jednego.
No to go już nie nakarmisz, ale dużo zmarnowałeś jedzenia.
Ale właśnie mogę jeszcze wziąć, ostatnie mam.
Odrzuć tę kartę. Wow! Trafiłem, nieważne.
Zastanawiam się, czy wziąć jeszcze te trzy punkty dla siebie, czy nie wziąć. Czy tak... Kurde, no nie wiem. Tutaj mam jeszcze myszkę i tego też mogę nakarmić, a za myszkę będę mieć komplet pięć, to wtedy może będę lepiej na to wyjść.
Ja nie wiem, co ty się zastanawiasz, ja bym po prostu wziął tutaj.
No właśnie, tutaj tylko trzy punkty.
To, to...
Tutaj to już mam, więc to jest tylko dwa punkty.
Ale co ty sprawdzasz, co ty sprawdzasz w instrukcji?
Mm, chcę sprawdzić, ile jest za cały zestaw. A nie, tutaj jest przecież. Czekaj. Za jedną ten, za dwie są trzy, za trzy są pięć, jest pięć punktów, za cztery jest osiem i za jeszcze jeden, czyli bym miała jeszcze cztery punkty. To bym chyba lepiej wyszła, jakbym sobie wzięła tą, tą myszkę.
Nie wiem, jak to działa, ty.
Jak masz cztery różne, to masz osiem punktów. Jak masz pięć różnych, piętnaście, dwanaście.
A, to ja mam cztery różne.
No ja też mam.
Taki mi brakuje, a tego mi brakuje, okej.
I jeszcze teraz się zastanawiam, czy wziąć myszkę i wziąć sobie w tą stronę i po prostu nakarmić, a to by mi zostało, czy...
To dobrze wiedzieć.
No chyba lepiej bym wyszła na tym. Dobra, no i koniec. To reszta się autuje.
Ja takie.
Kota wywalamy, to wywalamy. No i teraz...
Koniec gry. Liczenie punktów.
Czekaj, czekaj, jeszcze sobie dam tutaj, żeby wszystko było widać ładnie.
A do obliczania punktów jest specjalny notesik. Taki bardzo fajny notesik dostaliśmy oczywiście razem z grą. No jest właśnie do liczenia punktacji, tak? No, dobra.
Taka kotka! Lurusia. O, kicio. <laughs>
<laughs> Weź, bo nie chcę.
Ale ona jest słodka. Nie na karty, maluchu.
No uważaj, bo rozwali <laughs> będzie po pierwsze szkoda kart.
Nie na. <laughs> Nagle ona biega, wywala... Okej, <laughs> było blisko.
Jakby tak wszystko popinęło, nie?
<laughs> Okej. To teraz będzie cięcie i po prostu po obliczeniu punktów, wypisaniu sobie tutaj pokażę wam, jak to wygląda. Okej, udało się policzyć te wszystkie rzeczy. Trochę to potrwało, ale okej. Mm, tak, za koty ja miałam dwadzieścia sześć punktów i był nienakarmiony kotek, więc minus dwa. Dawid miał e, nakarmiony kot, za same nakarmione koty dziewiętnaście, e, ale też miał nienakarmionego jednego, więc minus dwa. Mm, przybłędy. E, to w sumie wyszliśmy tak samo, bo były trzy koty, które nakarmiliśmy tam z tą gwiazdką, że za każdego po dwa punkty, więc e, i Dawid i ja mamy sześć punktów.
Po jednym.
E, z zabawkami. Ja wyszłam lepiej, bo zebrałam jeszcze tą jedną kartę.
No miała, miała tą jedną, ta.
E, on miał osiem punktów, a ja miałam w tym momencie dwanaście ze względu na to. E, ubranka ja nie miałam, więc... Znaczy miałam jeden, więc nic z nimi się nie dzieje, a Dawid miał najwięcej, więc sześć punktów aż.
Kurde, strasznie wyszło.
E, Kocimiętka ja miałam cztery, więc...
No właśnie, ale jakby nic nie zmieniło w moim przypadku.
Więc miałam dwa punkty, a on nie miał, on miał tylko jedną, więc miał minus dwa.
Minus dwa.
E, żetony my tam nie robimy na żetonach, bo to jest takie, że od razu sobie tam wymieniamy.
Jakbym wiedział, ile jest ogólnie kocimiętek, to bym nie brał. Tak, tak by było, no.
Okej, no i zmarnowane przysmaki. Ja zmarnowałam trochę więcej niż on, bo to było chyba trzy, a on miał tylko jedną, więc też minus dwa. Ale ostatecznie całość punktów wyszło, że ja miałam czterdzieści dwa punkty, a Dawid miał trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć.
Także dziękujemy za oglądanie odcinka. Możecie wpadać na nasz serwer Discord.
Tak, Paulina wygrała po raz kolejny, ale...
<laughs> Po raz kolejny.
Ale słuchajcie, to tylko tak na kamerę, jak zazwyczaj to ja wygrywam.
Tak, tak, jasne. Różnie bywa, różnie bywa. E, dobrze, no i wpadajcie na nasz serwer Discord, em, na kanał Dawida Avi, mm, bo teraz jest fajna seria z Little Big Planet.
Tak. Pozostawienie oczywiście jakiejś subskrypcji, komentarza i lajka.
Tak. I możecie napisać, co chcielibyście w kolejnym odcinku, jaką grę planszową.
Tak, tam mamy gry. No.
Albo karciankę.
Nie wiem, czy widać.
No tak, ale nie widać.
Chyba nie.
Może kiedyś wam pokażemy, ale to może później.
Tak.
Także dziękujemy za oglądanie. No i cześć!